Siema, z i teraz w kolejnym odcinku z razem Hatching Simulator samemu, bo dzisiaj gramy samemu. Słuchajcie, znalazłem w końcu symulator, w którym mogę pograć. W ogóle jakieś ziomki się tak lagują, że nie wiem. Już kotem, a nieważne, tutaj chodzi o to, żeby otwierać jajuszka, tylko że... Słuchajcie, historia jest taka, na razie mam autoklika, widzicie, za Robuxy tutaj rzeczy się kupuje. Gdzie są pasy? Ja mam takie, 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 takie. Się pewnie spytacie, skąd tyle Robuxów miałem, jak to już jest z 1000 Robuxów wydanych. Sprawa wygląda tak, że udało mi się dogadać z twórcą tego symulatora. Link wam zostawiam w opisie do symulatora, bo fajny symulator. Był testowany na innym koncie, tutaj wam pokażę mniej więcej o co tu biega. Wyłączmy już tego autoklika, bo muszę wam pokazać coś lepszego. Mam 49 coinsów, co to są za coinsy, słuchajcie? To jakieś takie mech są coinsy. Dlatego mamy, uwaga, jajko YouTube'a! Ekskluzywne jajko YouTube'a dostałem, tak załóżmy je. Mek plus 500 tysięcy razy 500 tysięcy diamencików razy 500 tysięcy coinów. Kliknijmy raz. To jest <laughs> mój pet. <laughs> Także no. Troszeczkę nie spodziewałem się, że tak będzie wyglądać ten pet. <laughs> Nie zakładałem go jeszcze, ale kliknijmy. <laughs> Autoklik. I chyba Rebirtha zrobimy od razu, co? A nie, to jest Rebirth Shop. Gdzie to jest Rebirth? Jest Rebirth. Of... Tak. Nie, nie stać mnie na tego, czemu ja to zrobiłem? 5 milionów to zbierajmy coinów i będzie fajnie. 5 milionów coinów mi dajcie. 5 milionów, chcę zobaczyć, co mi da milion rebirthów. Już. Myk. O, w dupę, coraz szybciej to idzie. Słuchajcie, chcę zobaczyć mniej więcej... Dobra, co my tu mamy? Shop. Aha, tutaj są jakieś monetki, Boże święty! A, musimy tutaj wszystko kupić. Musimy sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Za 1500 equip. To jest najlepsza, tak? To jest najlepsza. A gdzie mogę? To jest limited time egg. Ile kosztuje? 250 ale robuxów. To nie, nie, nie kupujemy, nie kupujemy na razie. Mamy już dużo mamy rzeczy za Robux. Co tutaj jest za znak zapytania? Okej. You can upgrade your coin by clicking the golden star above the coin. Już, dobra. Przeczytałem. Zobaczcie w ogóle, jak ja wyglądam. Ludzie pewnie się dziwią, chodzą tu i nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Wygląda to dosyć dziwnie, ale dobra. Chciałbym tutaj, to jest jakieś rewardy, to możemy sprawdzić, jaki jest reward, ale to zaraz, bo na razie interesuje mnie.
Czy 10 milionów coinów, dobra, spokojnie. Chcę zobaczyć inne światy. Zobaczmy, tak, chcę kupić ten świat za 10 milionów. Tutaj są większe boosty po prostu. A tu jest shop też. Kupmy najdroższego coina, jakiego tutaj mamy, za 200 tysięcy gemów. Equip. Dobra, mamy lepszego coina. Tylko ja już muszę wrócić, bo ten świat jest za słaby dla mnie. Boże, jaki to jest... <laughs> Jaki to jest OP, słuchajcie, polecam wam tryb, żebyście sami spróbowali, bo tutaj są różne, różne, różne peciszki. Tylko jeszcze muszę tutaj zobaczyć kolejne monetki będziemy wydawać. Myk i najlepszą. Myk, equip. No i leci dalej szybciej. Ile kosztuje teraz Rebirth? Może sobie zrobię Rebirtha. 2,5 biliona za 500 Rebirthów? God damn it. To zobaczmy może na spawnie, co nam dadzą te Rebirthy, bo może je trzeba szybko użyć. Home. Rebirth Shop. Dobra, mamy tak. Coin Multiple. Kupmy sobie za 100 tysięcy aż. Dobra, dalej. Rebirth Multiple za 100 tysięcy kupmy. Pet Slot. A to Walk Speed najpierw weźmy, zróbmy na maksa. Gem Multiple za 200k kupmy. I jeszcze kupmy to. Dobra, tego możemy kupić więcej. A to są do zakładania? Nie, to są do trzymania w plecaku. Nie, to ja mam dużo miejsca w plecaku. Mam 500 petów. Dobra, pootwierajmy jakieś jajuszka, słuchajcie. Pójdźmy na jakąś fajniejszą wyspę. Tutaj jest za 50k jajko, w sensie na 50k. Otwórzmy sobie 3 na raz. I co nam wypadnie? Common! Ha, ha, halo, co to ma znaczyć? No, nie, bla, bla, bla. Uncommon był jeden. No, otwieraj dalej. Musimy legendę jakoś trafić. Common, uncommon, uncommon. No nie, no tak nie może być, halo. Aaaa, ja mam takiego pecha. Zawsze w tych symulatorach i tak dalej mam pecha jak cholera. No, proszę. Ej, ciekawe jaka jest różnica pomiędzy moimi petami, a właśnie tym YouTube petem, a resztą tych petów. Mi się zdaje, że jest troszeczkę duża. <gasps> Jest, coś w końcu trafiłem lepszego. Zobaczmy, jaka jest różnica. Epic daje 75k, YouTube daje 500. Holy... Merge all? Ile daje ten teraz? 95 tysięcy. To nie jest... Ten dragon już nie jest taki zły, słuchajcie. No i czemu nie chce mi tych złączyć? Przecież ich mam dużo. Ile trzeba? 5? Ojejku. Dobra, zobaczmy może te dalsze wyspy, co my tu mamy. 132 biliony kasy mamy. To za 50. To sprawdźmy to za 50 bilionów. Kupmy sobie od razu najlepszy ten. Najlepszego coina za 45 milionów tego. I zobaczmy jakieś jajka. Gdzie są jakieś 250 bilionów? Nie. Za 100 bilionów jest jajko. Za 35. Kupmy za 100 bilionów jedno jajko. Jaki będzie ten pet? Czy on będzie lepszy od naszego peta? Gdzie on jest?
<laughs> Co? Ej, nie, nie, nie kupujcie tutaj, nie kupujcie tutaj, kupcie sobie od razu te, kupcie sobie za 50k jajka specjalne, bo to jest po prostu żarcik jakiś. Jak to chyba kpina. Nie wierzę w to po prostu. <laughs> Ja pierdzielę, no. Kupmy za 500, jak będziemy mieli 500, kupimy za 500 ten. Wróćmy na spawna. Make home! Dobra. W Rebirth Shopie nic nie... Rebirth Shopie, dobra, nie umiem mówić. Nic nie potrzebujemy. Tutaj są jakieś dominusy. Nie, to są słabe jajka. Te się opłaca kupować. Chociaż one i tak nie mają podjazdu do mojego kozak jajuszka 500k. Ale możemy trochę ich kupić i trochę ich zmerdżać. Chcę trafić tę legendę. Jeszcze tej legendy nie mam. No, rare. Rare, rare, rare. Sami jesteście rare. No proszę, no to jajko, ten pet troszeczkę jest za duży, słuchajcie. Troszeczkę on przeszkadza, ale fajny ten YouTube pet. Także polecam was wbić na tryb. Twórca mi to troszeczkę dał rzeczy. Co on daje? 300k! Ej, to już jest spoko. Załóżmy go. Troszeczkę rzeczy mam, ale nie chciałem... O, jest! Jest, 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 jest. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, panie? 125k daje. Jeden. To jakby je zmerge'ować do trzech, no to pff, to była po prostu bajka. Nie, te jajka za 50k są spoko, bo naprawdę dają bardzo, bardzo dużo. Mieliśmy w ogóle rebirtha zrobić za... Stój, stój. Myk. No kup tego rebirtha. No halo. No przecież mamy 500 bilionów. Czemu nie mogę zrobić rebirtha? Co się stało się? Myk. Może tego... <laughs> Co zrobiłem nie tak? W sensie, co robię nie tak? O, tego słabszego mogę? Nie, żadnego rebirtha nie mogę. Dobra, to może nie mogę rebirthów. Nie wiem. Być może jestem za słaby, ale lubię symulatorki. Dawno nie było symulatora. Nie wiem, czy chcecie więcej symulatorów, czy więcej tycoonów, czy więcej czegoś innego. No, ten nagrałem, bo była specjalna okazja, że twórca mi troszeczkę tutaj podboostował, a to wygląda tak fajnie, że... W ogóle są tutaj trade'y? Czy są tutaj trade'y? Ha, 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 ha. Jak są tutaj trade'y, to ja wam mogę oddać tego peta. Tak wiecie, tak cichutko. Żeby się twórca nie dowiedział, bym wam oddał. Nie, to jest tylko, żeby ukryć. W statach? Nie, w statach nie. Kod to kod? Chyba nie ma. Ale jakby jak dodadzą, to na pewno będziemy musieli go oddać. Bo ja tutaj nie będę się tak dużo bawił. A myślę, że komuś taki pet to chyba dużo da. Ja pierdzielę, słuchajcie.
Nie spodziewałem się, że jest taki duży ten pet. Złączmy wszystko i zobaczmy, jak to wygląda. Equip, equip, equip. Możemy 10 petów mieć na sobie w ogóle. What the hell. Troszeczkę, troszeczkę dużo tych petów. Mamy 1 trylion coinów. Czy ja mogę w końcu kupić... No halo! Trole! Ile kosztuje tutaj? 80 trylionów, to nie. Pójdźmy tutaj na Frozen. Na pewno stać. Myk! 2,7 to jest World Boost, czy to jest bardzo duży World Boost. I chciałem jeszcze i lepszego coina. 120 milionów, poproszę, equip. Teraz powinno iść łatwiej. Czy są jakieś takie jajka dostępne? 300 bilionów albo 2 tryliony. Dobra, spróbujmy, czy w końcu jakieś jajko... Kupmy te za 2 tryliony, bo coś czuję, że te inne... Co tutaj jest? Wow, trochę kaski. <laughs> Miło. Słuchajcie, jeszcze spróbuję tutaj... Nie da rady. No nie da rady, ale dobra, kupmy jajko za 2 tryliony kasy. Czy ono choć trochę dorówna temu, co ja mam? Choć trochę, proszę. Uncommon jeszcze się trafiło, super. Uwaga! Najsłabszy piesek common daje więcej niż tutaj uncommon cały czas. To się cały czas nie opłaca być. Który świat dopiero daje takiego boosta, żeby te jajka były słabsze? Czekajcie. Ja to muszę zweryfikować. Tutaj jest 40k, czyli pewnie dopiero Vulcano da nam jakąkolwiek Toy Island. Ciekawe, ile kosztuje Toy Island. Pff, a, nie wiem, ile to jest. To było dużo. To było dużo coinów, ale bym chciał bardzo rebirtha zrobić, żeby móc sobie bardziej boostować. Ale jak widać, nie można robić rebirthów, no. Cholera, ty. <laughs> Nie, no to myślę, że ten YouTube jest po prostu zbyt OP troszeczkę. I ciężko będzie go dogonić. Jakkolwiek. Bo on jest exclusive. Exclusive. Dlatego myślę, że tylko te 50k jajka się opłaca, jeżeli chcecie grać. Tylko żebym pamiętał, widzowie, żebym wam, kurde, ten w opisie dał. Musicie sprawdzić, jak coś to piszcie siku pisi, kurde. Dobra, miksujemy ostatnie pety. Nie stać nas na chyba kolejną tą. A, on tylko 75k. Dobra, załóżmy to, załóżmy to, załóżmy to. Mamy założone ile? 8. To jeszcze 9 i jeszcze 10. Dobra, mamy 10 petów na sobie. Patrzcie, jak to wygląda. Czy stać nas na Vulcano? Nie stać nas na Vulcano. Ale koniecznie sami sprawdźcie, czy to jest fajnie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, do czasu subskrypcję. Pamiętajcie na kartę się wielkie. Pa, pa!